Radny prosi o stan pana.
Czy Państwo czytaliście to opracowanie? Ja przeczytałem, znalazłem na stronie 22 taką ciekawostkę. Strona 22. Utrzymanie systemu zarządzania ruchem. Wprowadzony w mieście Białystok system zarządzania ruchem zapewnia poprawę funkcjonowania komunikacji zbiorowej, przepustowości sieci ulic oraz bezpieczeństwa ruchu. Tym samym podwyższeniu ulega komfort przemieszczania się pomiędzy poszczególnymi rejonami miasta, upłynnienie jazdy. Z akustycznego punktu widzenia upłynnienie ruchu powoduje przede wszystkim ograniczenie liczby takich manewrów jak zatrzymywanie i ruszanie pojazdów, które powodują zwiększone oddziaływanie akustyczne, szczególnie w przypadku samochodów ciężarowych. Czy zintegrowany system <laughs> sterowania w Białymstoku działa tak, że następuje upłynnienie ruchu i ograniczenie zatrzymań i startów pojazdu? Moim zdaniem jest wręcz przeciwnie. Dlatego składałem wniosek o wyłączenie na przykład sygnalizacji świetlnej w godzinach nocnych, ponieważ znalazłem taką definicję. Kiedy w ogóle się stosuje sygnalizację świetlną? W przypadkach, kiedy natężenie pojazdu przekracza 1500 do 2000 pojazdów na godzinę. No to w nocy na pewno takiej sytuacji nie mamy. Albo kolejka samochodów na jednym kierunku jest dłuższa niż 10 pojazdów, albo czas oczekiwania na przejazd przez skrzyżowanie jest dłuższy niż 3 minuty. W nocy nie mamy do czynienia z taką sytuacją. I proszę sobie wyobrazić tira, który na przykład jedzie przez Białystok i na powiedzmy 20-30 skrzyżowaniach zatrzymuje się i rusza. Jaki to powoduje hałas? A start i ruszenie pojazdu zużywa taką ilość paliwa jak przejechanie 1 kilometra. W związku z tym mam taką propozycję, żeby jakoś to może, nie wiem, no Państwo powinniście może zwrócić się do miasta właśnie, żeby ten zintegrowany system sterowania ruchem zaczął działać, a w godzinach nocnych, tak jak to jest we wszystkich prawie miastach w Polsce, sygnalizacja drogowa dostosowana do natężenia ruchu pojazdu nie powodowała właśnie zatrzymywania tych pojazdów.
Kuriozalne to wszystko jest to, że system tak naprawdę sterowania ruchem działa jedynie w nocy.
Czy zechcą Państwo krótko odnieść do tego
No ja <laughs> mogę tylko się odnieść w ten sposób, że z akustycznego punktu widzenia faktycznie tutaj ja się zgodzę, znaczy ograniczenie takich manewrów faktycznie powoduje poprawę hałasu. Oczywiście start i ruszanie startu czy zatrzymywanie się pojazdów, szczególnie pojazdów ciężarowych, powoduje dodatkowe uciążliwości. W programie została zwrócona uwaga na to, że prawidłowo działający system tak, będzie powodował te ograniczenia.
Prawidłowo. Jasne. Ja rozumiem.
Uważam, że działanie systemu zarządzania ruchem jest pozytywne i powinien to być realizowany dalej. Niestety nie jestem mieszkańcem Białegostoku, dlatego nie znam szczegółowo wszystkich miejsc i wszystkich mankamentów tego systemu. Natomiast z akustycznego punktu widzenia są korzystny. To nie na celu, zawierając ten zapis w programie ochrony środowiska.
Czyli w porządku, czyli powinien działać prawidłowo, rozumiem.
Radny Gniazdowski, dziękuję.
Tak, panie przewodniczący. No jeżeli chodzi o system zarządzania ruchem, faktycznie działa i działa różnie w różnych punktach miasta, tak? W niektórych się sprawdza, w niektórych nie. Natomiast to, co chciałbym powiedzieć, jeżeli chodzi o moją działkę, to panie prezesie, sytuacja wygląda tak, iż na całej długości szosy północno-obwodowej po godzinie 21:30, jak dobrze pamiętam, włączone są pomarańczowe światła. Ruch jest bardzo płynny i sam odczuwam, ale też mam informacje od mieszkańców, którzy mieszkają bezpośrednio przy samej drodze, iż ten ruch właśnie, te zatrzymywanie się i start znów tych samochodów spowodował, iż jest o wiele ciszej, tak? Więc tutaj, pomimo tego, że nie spełniamy tych parametrów, to prezydent Poliński nas wysłuchał, tak?
Mhm.
I tutaj nie ma żadnego problemu.
Panie Piotrze, wyjazd z Octowej.
Dziękuję. Panowie sobie mogą porozmawiać po komisji najbliższej, ale jeśli są jakieś pytania radnych, to
Ja tylko jedną uwagę.
Ja chciałem odpowiedzieć.
kontynuujące do pytania.
Mhm.
Dziękuję. Czy Państwo radni mają pytania jeszcze do
Panie Piotrze, wyjazd z ulicy Octowej tirów w kierunku Elewatorskiej i miasta.
Ale czy pan, przepraszam, bo muszę stanowczo zaprotestować. Czy pan ma pytanie do komisji, tudzież do urzędników, czy do pana Piotra?
Tak, panie przewodniczący. W kwestii dyskusji o hałasie i tych wyłączania sygnalizacji drogowej.
Ja bym bardzo prosił, żeby dyskusja dwustronna przeniosła się poza komisję, chyba że ma pan bezpośrednie pytanie,
Mhm. Znaczy to nie jest dwustronna. Ja bym jednak apelował do komisji, bo tak, myślę, że 90% skrzyżowań w Białymstoku w godzinach nocnych nie jest wyłączana.
to proszę sformułować apel.
No to było trzeba do pana prezydenta Polińskiego się zwrócić, proszę pana.
Ale ja napisałem pismo już ponad chyba 3 lata temu.
No. Ja prosiłem 10 razy, za 11 wysłuchał, no wiecie.
Dziękuję serdecznie Państwu. Ogłaszam przerwę do dnia sesji, do godziny.